Dzisiaj jesteście na moim kanale MadziaX_KotiX. Na wstępie chcę, żebyście zasubskrybowali kanał i dali łapkę w górę na dole. A my będziemy grać dzisiaj w Brawl Stars. Tak, w Brawl Stars. Odblokowałam dwóch nowych zadymiarzy. Janet i Gusa. Zostało mi jeszcze 7 zadymiarzy do zdobycia. A więc jeszcze muszę zrobić i otworzyć kilka skrzynek. Odbierzemy sobie nowe wydarzenia. Jak widzicie, mam 17 tysięcy pucharków. To już będzie ostatni odcinek z Brawl Starsa. Już dalej nie będę robić odcinków. Będziecie może czekać tylko na Stumble Guys albo na Beatstar. A więc już się tutaj nie pojawi z Brawl Stars. Możecie napisać, ile wy macie zadymiarzy w Brawl Stars i ile wam brakuje. Ja już nie będę przedłużać i będziemy zaczynać grę. Dobra. Czy my mamy tu jakieś misje, widzowie? Tak, mamy. Dobra.
Here we go again.
Spoko. To sobie zagramy w knockout. Spróbujemy chociaż. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli tu będzie 5 łapek w górę, to może pokażę mojego kota.
Spooky for a walk.
Wiem, że już pokazałem, ale dalej pokażę. O nie, i przegrałam. Ja nie mogę, ale koniec. Dobra. Dobra, jest. No, weź, nie zadzieraj. Co? On tu jeszcze był?
Wait till I get spooky.
Jak ja nie cierpię. Mr. P. No dobra, nieważne. To było akurat źle. Dobra.
Words aren't always enough.
Gramy następną rundę. O, a co to?
O nie. No najgorzej. Niechcący mi się to kliknęło. No ale dobra. Jeśli pamiętam, jak w to się gra, to zagram. Dobra. Możecie mnie zaprosić, tylko podajcie niki i ja wam pokażę kodzik.
First takedown.
A więc pod koniec filmu wam pokażę kody.
Spooky.
O nie, nie, nie.
Gotta stay calm.
Dobra. Ten cały czas na obronie jest. Okej, zabity. Dobra, biorę. Co? Co mi stąd? No dobra, ja sobie odblokowałem.
Four takedowns left.
What was that? Who's frightened now?
Dobra, stąd. O nie, mamy remis.
Here we go again.
Najgorzej, dobra.
One takedown left.
Jest. Dawaj, dawaj, Maciek. Jest, wygrana. No, czyli jednak dobrze się grało. Dobra, co my mamy jeszcze? No dobra, no niepotrzebne mi to.
Sometimes you gotta fight.
Dobra. Czy coś tu sobie mamy w sklepie? O Jezu, ja tego kupić, no nie mogę. Dobra. U, a co to? Muszę jeszcze nazbierać. Ale nie na odcinku. Dobra, gramy jeszcze raz. Fajne to było. Dobrze. Widzowie, gramy następną rundę. Zagramy jeszcze może z 3 takie rundy i będziemy kończyć ten odcinek. Ale musicie zostawić tutaj 5 łapek w górę, żeby was nie minął żaden inny filmik. No niestety nic nie z tego. Nie z Brawl Starsa, z Big Stara lub z
What was that?
tego.
Ja nie wiem, jak wy to robicie, że wbijacie tyle subów od razu w jeden dzień. Ale naprawdę dziękuję, pomożecie mi wbić tutaj. To jest moje marzenie od razu.
Here we go again.
No, przed milionem. Potem będzie 5 tysięcy, 10 i tak dalej. Niestety nie będzie specjalnie. No chyba, że będziecie chcieli, to mogę dokończyć te filmiki albo zacząć kolejne partie. Dla siebie. Jeśli zostawicie tu 10 łapek w górę, to zrobię taki odcinek o psach. A jak będzie tu 5 łapek w górę, to zrobię o kotach. Więc musi 5 łapek w górę.
This place is scary.
Ja oczywiście nie wymyślam. Może jak chcecie, jak się uda. Nie udało się.
Spooky.
Aha, a ja mam gadżet? Aha, dobra. Czemu ja nie używam?
This place is scary. Am I a ghost?
Aha, dobra, nieważne.
4 takedowns left.
Dobra, nam zostały 4 eliminacje. A więc my musimy się postarać. No bo spisimy wtedy.
Don't be mean.
To jest najgorsze. Ja miałam taką sytuację, że
30 seconds left.
Dobra.
One takedown.
Jedna eliminacja. Dobra, nie można tak daleko podchodzić.
Get dangerous.
Nie przegramy to. Wygraliśmy jednak. No i o, i prawie wykonano misję. No zobaczcie to. No pięknie.
Is that Spike?
Dobra. Co? Aha. Nie wiedziałam. Zagramy jeszcze. Potem zmienimy sobie na Janet.
Gotta stay calm.
Janet jest dla mnie taka średnia, ale też słaba. Mhm. Z nią to będzie na easy.
Takedown.
Z nim też. Ja nie mogę. Już będą grać trudniej.
Who is frightened now?
Hagi. Czemu on tu podchodzi? Ja nie mogę.
Jest? Nie! Chyba z nim to na... No właśnie, chciałam powiedzieć na łatwo, ale chyba nie. Mamy na razie remis.
Gonna get it.
Dobra, strzela. O nie, mam laga. Dobra, miałam na szczęście obronę, widzowie.
4 takedowns left.
Ja nie mogę strzelać. Czy ja strzelałam? Ja nie wiem. Dobra. Nie! Nie!
Who's frightened now?
Nie, nie zgincie, teraz nie. Czemu teraz? Nie, spróbuję nie zginąć. Nie. Przegramy to.
Double takedown!
No niestety. Co się stało? Dobra, teraz jakiegoś dynamajka trzeba. To będzie najlepiej. Dobra, z nim będzie najłatwiej. Przepraszam, że się tak drze, ale te emocje za dużo. Przegramy. Przegramy. Przegramy, widzowie. Nie. Prawie. Dobra, trudno. Przynajmniej misję wykonamy, tak? Dobra, otworzymy sobie skrzyneczkę. Nic nie wypadnie, ja tak sobie myślę. No, wiedziałam. Dobra, zagramy sobie jeszcze jedną rundę. Tym razem z Janet.
Remember, peeps, no points for second place. Fueled awesomeness.
No niestety nie mam, bo dopiero ją wydropiłam. Dobra, zagramy sobie jedną rundę i już będziemy kończyć, widzowie.
This is your pilot speaking.
I jeszcze wam kod pokażę, ja nie zapomnę o tym.
Don't
First takedown!
Dobra. Przecież.
Rocket fueled awesomeness.
For real?
No, Janet jest słaba. Tak, Janet jest słaba ewitka. No dobra, trudno już, niech tak będzie, niech tak zostanie. Niech chcą, mogą. To nie.
Double takedown!
Don't be a downer.
One takedown left.
No i trudno, już wiedziałam. No dobra, ostatnia runda przegrana. Dodawajcie mnie i napiszcie w komcz, jakie macie niki, żebym ja was nie usunęła. Dobra, ja muszę usunąć. Dobra, no dobra. Po prostu ja wam już pokażę tutaj kod. Możecie sobie zapisać na kartce. Ja sobie poczekam. Możecie zatrzymać i przepisać na kartce, na przykład potem mnie dodać. Jeśli chcecie ze mną grać, ja nie zmuszam. Ale tak, napiszcie swoje niki i mnie dodawajcie. To ja wtedy będę zapraszać. Sobie zobaczę filmik i będziemy sobie pogrywać. Dobra. My już będziemy kończyć ten odcinek. Jeśli chcecie więcej odcinków już nie z Brawl Starsa, tylko z Beat Star lub z Stumble Guys, to zostawcie też 5 łapek w górę. To zrobię film i o kotach, i nowy film z Beat Stara. Łapki w górę i subskrypcje. Cześć i pa!